Seks Podcast.
Dzień dobry, rozpoczynamy kolejny Seks Podcast. Przy mikrofonach doktor Robert Kowalczyk, psychoterapeuta i seksuolog.
I doktor Aleksandra Krasowska, specjalistka psychiatrii i seksuologii.
Dziś porozmawiamy o udawanej atencji. Właściwie to czym, Robert? Czym jest według ciebie udawana atencja?
Znaczy, zacznijmy od zdefiniowania określenia atencja. Atencja to jest taka potrzeba uwagi, to jest potrzeba względów, która się pojawia w relacjach. I to jest taki termin używany między innymi w psychologii, którym operujemy, żeby opisać pewne zjawisko. No tu mamy ważny element przed tym określeniem, czyli udawana atencja. Czyli wyobraźmy sobie osobę, która udaje uwagę, udaje względy, no właśnie, żeby coś uzyskać, prawda? Bo udawanie to mi się trochę z fałszem kojarzy, że, że jednak coś próbuje mm, ukryć albo coś wzmocnić, żeby uzyskać określony, e, określony efekt. E, I tutaj o, o co chodzi z tej udawanej atencji, przynajmniej ja to tak rozumiem, że wprowadzamy w błąd e, osobę partnerską świadomie, to znaczy udajemy coś, e, żeby na przykład ona się w nas zakochała, czy chcemy ją rozkochać, czy chcemy na przykład wejść w nią w, w relację bliższą, a w sumie tego tak naprawdę nie czujemy, tylko trochę to podbijamy, żeby właśnie mieć ten zamierzony efekt.
No, brzmi to jak manipulacja, tak? I myślę, że to słowo też warto, żeby padło, bo rozumiem, że dzisiaj rozmawiamy o takim działaniu, które jest intencjonalne, które jest celowe, czyli że dana osoba zdaje sobie sprawę z tego, że nie odczuwa tego zainteresowania, ale jednak z jakiegoś powodu decyduje się wejść w tę relację, udając tę atencję, udając to, że ciekawi ją ta osoba obdarowana tym, znaczy obdarowana w cudzysłowie oczywiście, tą uwagą. Pytanie wydaje mi się oczywiste, po co ludzie tak robią?
Tutaj opowiem o takim, takim teoretycznym przykładzie zbudowanym z wielu, z wielu moich doświadczeń terapeutycznych. Wyobraźmy sobie parę, która przychodzi do gabinetu psychologa, seksuologa z problemem w łóżku, z problemem z pożądaniem, z brakiem kontaktów seksualnych. I w momencie takiej analizy indywidualnej okazuje się, że jedna z tych osób opowiada o obrzydzeniu do partnera, niechęci do partnera i które nie pojawiło się w czasie trwania tej relacji, tylko było od początku. I opowiada, potrzebowałem, potrzebowałam wejść w związek, było to dla mnie potrzebne, dla rodziny, żeby się wyrwać z miejsca, w którym jestem. I to doprowadziło do tego, że no, tego seksu nie mamy. Na początku jakoś się do tego zmuszałam, zmuszałem, a teraz już nie jestem w stanie. Ja mówię, no dobrze, ale jak państwo byli razem, to zauważyłem, że tą atencją obdarzał pan, pani tą drugą osobę. Mówił o miłości, o szczególnym układzie, o tym, że o wyjątkowości relacji, w której jesteście. No i potem odpowiedź, Tak, bo to mi jest potrzebne, ponieważ no, gdybym z tego zrezygnował, zrezygnowała, to bym wróciła, wrócił do punktu wyjścia.
Okej, bo dzisiaj tak naprawdę rozmawiamy o tym właśnie aspekcie takim, takim świadomym tego, tego te, te, tworzenia takiego rodzaju relacji. No bo to jest sytuacja, gdzie nie ma uczciwości, prawda? Nie ma otwartości, nie ma jasno pokazanych zasad tej relacji, tylko jedna osoba tkwi w przekonaniu, że ta, ta, ta atencja, ta uwaga, ta ciekawość, zainteresowanie jest szczere. No, z drugiej strony jest to działanie intencjonalne, celowe w celu zaspokojenia własnych jakichś tam potrzeb i osiągnięcia własnych celów. Jak ciebie słucham, to pojawiła mi się teraz taka wątpliwość, jak bardzo trudna jest praca w terapii z parami, że czasami jest tak, że w gabinecie, jeżeli siedzą dwie osoby, które opowiadają o jakimś problemie, to y, obecność osoby partnerskiej może bardzo utrudniać szczere, otwarte opowiedzenie o tym, co dolega nam w związku, co uwiera w tym związku. I dopiero y, y, na przykład w spotkaniu indywidualnym może się okazać, że dana osoba ma dużo więcej w sobie do opowiedzenia niż ujawnia na sesji spotkania wspólnego.
Wiesz co, ale to by nie wyszło, gdyby właśnie nie było tego wspólnego spotkania, bo to oczywiście mogłoby w wywiadzie się pojawić jako ważna kategoria, natomiast ta zmiana, to co byśmy właśnie określili mianem udawanego, e, udawanej atencji się pojawiła, ale powiem ci o innym przypadku.
Mhm.
E, I tutaj w, też z takiego wspólnego mianownika wielu osób, tutaj szczególnie słyszałem to, czy częściej to słyszałem od kobiet, że ja potrzebuję tak, nie wiem, dopompować swojego męża, tak mu udać to zainteresowanie, bo jemu to jest potrzebne. To znaczy, że to jest taki arsenał uwodzicielki, uwodziciela, że to jest jakby tej, danie tej uwagi jest czymś, co jakoś tam właśnie od, zostanie nagrodzone. Czyli mnie to wcale nie interesuje, ale ja muszę udawać, że to mnie interesuje.
No tak, ale co z tego wy- wynika, wiesz, bo
No brak kłótni, czy właśnie to, że druga osoba czuje się zainteresowana, że druga osoba nie odejdzie. Tam jest bardzo wiele rzeczy może wynikać i to nie mówimy o procesach nieświadomych, co dzisiaj podkreśliłaś, ale świadomie to robię. To znaczy gram na przykład z tym moim partnerem. Częściej akurat to słyszałem jako argument od kobiet i dlatego to zaznaczyłem, natomiast absolutnie jest to element uniwersalny, niezależny od płci, że, że to jest potrzebne komuś. Wynika, no, tak jak mówię, podbiłem to tym mitem, że mężczyźnie to dopompowanie jest potrzebne, więc ja muszę się nim zachwycać, muszę pokazywać, jaki jest wyjątkowy, pomimo że nie mam tego tak naprawdę w sobie, a nawet nie często nie mam niezgodę, ale muszę to zrobić, bo to jest na użytek na przykład świętego spokoju.
kończy się nam oczywiście czas w tym odcinku, ale mam taką potrzebę, żeby, żeby powiedzieć, co można z tym zrobić, bo wiesz, mam wrażenie, że, że opisujesz jakiś taki klincz życiowy, czasami wejście w jakąś rolę, która na początku wydawała się obiecująca, ale potem przestała nam się podobać, no bo rozumiem, że z jakiegoś powodu te osoby trafiły do gabinetu y, seksuologicznego, że generalnie no nie przyszły się pochwalić, jaką fajną mają relację, zazwyczaj tak się nie dzieje, tylko z jakimś problemem.
No i tu jest często moment przełomu, bo to jest to, tak jak mówisz, to cierpienie, które się, e, które się objawia tym, że zmotywowany jestem do, do pójścia do specjalisty najczęściej. E, I tutaj ta właśnie, co pani, co panu to daje.
E, Jakie pani ma korzyści? Ja nie mówię o takich wewnętrznych, ale takie, takie psychologiczne. Czy na przykład wejście w tą relację, jeżeli pani powiedziała tak autentycznie swojemu partnerowi, jak jest, to uważa pani, że to by spowodowało odrzucenie go? Na jakiej podstawie buduje pani takie przekonanie? Trochę mówię takie od, od takiej kuchni terapii poznawczo-behawioralnej, czyli praca z przekonaniami, automatycznymi myślami, żeby też przyjrzeć się temu. Oczywiście to zależy od głębokości, nazwijmy się, tego, tego problemu, jak mówię tutaj trochę w cudzysłowie. I zdarza się, że to jest taki, ta, ta autentyczność, to, ta, ta prawda w tej relacji nie okazuje się destruktywna, tylko budująca i okazuje się, że, co jest ciekawe, bo często na tym, co mówimy, to, to jako podałem jako przykłady, cierpi więź. I to jest też tak, no mówię o tego, może tego drugiego przykładu bardziej, ten brak poczucia autentyczności w relacji drenuje więź, że nie jestem blisko, bo, bo coś tam udaję, coś tam oszukuję, a otwarcie się nagle może spowodować, czy może spowodować też zbliżenie się, czyli mogę być bardziej otwarta, mogę być bardziej otwarty, mogę mówić szczerze i tego, i to nagle okazuje się, że jest takim e, sposobem na zbliżenie, tak.
Uwalniającym. Czymś takim bardzo uwalniającym, jak, jak tego słucham, na zasadzie takiej, że też takie przyjęcie, że nie mam partnera, który jest idealny, tak? Nie patrzę na swojego partnera czy partnerkę w sposób zero-jedynkowy, podkreślając tylko zasoby i tylko wspaniałe zalety, ale również doceniam i akceptuję pewne ułomności, pewne trudności, które ta osoba ma i widzę cały obraz, a nie za wszelką cenę staram się udawać i wmawiać sobie i tej osobie, że mam do czynienia z osobą, która jest idealna. Chociaż myślę, że akurat w tej konkretnej sytuacji, kiedy podkreślamy, że jest to działanie intencjonalne i taki przypadek rozpatrujemy, to tak naprawdę może być to, myślisz, że to ma sens, że, czy inaczej, czy to ma szansę zbliżenia w momencie, w którym ktoś celowo manipuluje?
No i to jest bardzo trudne pytanie, bo rzeczywiście no, tutaj jest ogromne ryzyko rozpadu tej relacji i to jest wybór samych osób. Absolutnie trzeba to podkreślić i to jest ich ostateczna decyzja. I te...
Bo to jest też sytuacja przemocowa jednak.
Może też taka być. Tylko ja znowu popatrzę z takiej strony, że czasem to jest trochę opakowane w tą manipulację. Czasem łatwiej kogoś zmanipulować, niż się do kogoś zbliżyć.
Myślę, że to jest dobre podsumowanie dzisiejszej rozmowy. Przy mikrofonach doktor Aleksandra Krasowska, czyli ja, oraz doktor Robert Kowalczyk, psychoterapeuta i seksuolog, czyli ten drugi głos.
Czyli, czyli ja.
Mogą Państwo wysłuchać nas pozostałych odcinków Seks Podcastu na Spotify, na Apple Podcast oraz YouTubie, a my słyszymy się już w kolejnym odcinku. Do widzenia.
Do widzenia.
Seks Podcast.